Hej, siemanko, z tej strony Mutu. Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj przetestujemy sobie zapiekanki, bo nie było na kanale chyba jeszcze. Także ja idę sobie do Sebastiana. Zapraszam za chwilę. Dobra, ja już jestem u Sebastiana. Cześć Sebastian. Co tam u ciebie słychać?
A nic. Dobrze.
Jadłeś już obiad?
Jeszcze nie.
No to pewnie głodny jesteś.
No, trochę tak.
Możemy przetestować jakieś zapiekanki, bo jeszcze nie było u nas na kanale.
Możemy.
Dobra, no to zamówimy sobie zapiekanki i zapraszamy za chwilę. Dobra, moi drodzy, my już sobie z Sebastianem zamówiliśmy nasze zapiekanki, najpopularniejsze w Kielcach, z lokalu ZapieCKanki. No i Sebastian sobie wziął Kargula i Pawlaka za 13,99. Ja sobie wziąłem Pan tu nie stał też za 13,99. No i zobaczycie, jakie na tych składniki, jakie mają składniki, jak już przyjdzie. Także zapraszam za chwilę. Jest. Dobra, moi drodzy, nasze zapiekanki są już gotowe. No, tutaj mamy rachuneczek, sosiki, Sebastiana czosnkowy, mój pikantny ketchup. No i tutaj macie najpopularniejsze zapiekanki z Kielc. Tutaj na tej ulicy. Jakbyście się chcieli zamówić, to tutaj numer. I tutaj PRL pisze. Nie są za duże, ci powiem. Moje jest z tym szpinakiem. A tutaj Sebastiana macie z szynką, pieczarkami. No taka standardowa. No jest z kurczakiem, szpinakiem, o, serem. O, jeszcze gorący. Fajnie się to prezentuje. No zobaczymy, czy faktycznie takie dobre, jak opinie wskazują. Tutaj Sebastianowi nałożymy. Nic więcej tutaj więcej nie mamy. Cena 14 zł za taką zapiekaneczkę. Także sami oceńcie, czy warto, czy nie. No i sosiki. <clears throat> I Sebastian już leje piwko, bezalkoholowe oczywiście. Tutaj jego sosik. Tutaj mój pikantny. No i łyżeczka. O, piwko podane, zimne.
No, zimne.
Zimne. Dobra.
Zobaczymy, czy dobre.
Zobaczymy, czy dobre. Także nałożymy sobie sosików i...
O, Sebastian sobie już tutaj dozuje sosik cząstkowy, sobie tyle nałożył.
No.
Czyli cały zużył.
Tak, wiem, to jest dobre.
Spróbujemy teraz. Pierwszy gryz Sebastiana. I to jest warte 14 zł, za chwilę powie. Czy to chrupiące, czy ciepłe?
No tak sobie.
Takie sobie.
Nie za bardzo. No.
Nie za bardzo. Nic specjalnego. Niczym się nie wyróżnia.
Nic specjalnego nie.
Kargul i Pawlak ta zapieka.
Za 4 zł to nie, nie warto.
Za ile?
Nie warto czasu to jest.
14 zł nie warte.
No. Tak.
Ugryź sobie jeszcze i zobaczysz, co wyczuwasz.
Dla mnie nie.
O, tutaj w środku.
Mhm.
Jakie tutaj składniki wyczuwasz?
Pieczarka, kiełbasa i ser.
O, no czyli wszystkie składniki, które... Dobra, to teraz ja sobie spróbuję. Poczekajcie, nałożę sobie sosiku. Dobra, sosik nałożony, także próbujemy. Czekajcie, złapię sobie pierwszy gryz. Nie jest taka chrupiąca, wam powiem.
Nie, nie, nie.
Taka bardziej gumiasta, bym powiedział.
Mhm.
Dobra, jeszcze sobie gryzę. Trzeba przyznać, fajnie się ciągnie ten ser. Pieczarki też świeże. Czuć tutaj tego kurczaka troszeczkę. Najbardziej te pieczarki tutaj wyczuwam. Jeszcze sobie ugryzę. Moim zdaniem powinna być troszeczkę bardziej chrupiąca.
Mhm.
Bo jest taka gumiasta. No ale ujdzie. Ujemy sobie troszeczkę. No i dam wam opinię, na ile oceniamy te zapiekanki. Dobra, moi drodzy, my już jesteśmy w końcówce naszych zapiekanek. <clears throat> Sebastian to w 5 minut wciągnął praktycznie nosem tę całą zapiekankę. Także nie wiem, zaspokoiłeś swój głód chociaż?
No.
Zaspokoiłeś?
Tak.
Mhm. No, ale to tak chyba się nie najadłeś za bardzo aż tak.
No to nie, ale w miarę, może być.
Mhm. To na ile byś ocenił tę zapiekankę?
Na 6 więcej nie.
No, ja wam powiem, że też tak na 6. Także ogólna ocena 6 na 10. Jak się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!